Kolejny odcinek Urkiego takiego, baby! I ja was witam, moi drodzy, dzisiaj zagramy sobie w gierkę Five Laps at Freddy's. I jest to gierka wyścigowa, na razie jest dostępne demo na Steamie, tylko że to jest troszeczkę ukryty przycisk po prawej stronie, musicie patrzeć. I można w to grać chyba w wiele osób, więc jeżeli chcecie jakiś kolejny odcinek z ekipką, to oczywiście napiszcie w komentarzu, nie wiem, hashtag y, ekipa. O, dzisiejszy hashtag odcinka, hashtag ekipa, żebyśmy sobie zagrali razem. No i słuchajcie, ja sobie tutaj już wszystko poustawiałem to, co chciałem. E, widziałem, że jest właśnie ta gierka, więc nie spoilerowałem sobie, jakie są mapy, jakie są postacie, cokolwiek, ale ja lubię takie kartowe wyścigi, tak jak Crash Team Racing, na przykład Mario Kart, to to właśnie opiera się na tym podobnym, że tutaj będziemy mogli sobie driftować, wybierać jakieś właśnie postacie z uniwersum FNAFa, więc zacznijmy sobie nową grę, chyba nie ma tutaj jakiejś kampanii czy coś, no oczywiście, że to na razie jest demo. Mamy Freddy'ego Fazbeara, jak on wygląda, jak te postacie wyglądają tutaj. To jest Bonnie? Okej. To jest Chica, to jest Foxiarz, mamy Puppeta, mamy Mangla, okej, mamy, znaczy Mangla, Mangle po prostu i mamy balon śmiecia. A jeszcze Springtrap jest. I to wszyscy, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem postaci jak na początek, to jest git. Tyle, że tutaj widzę na górze po prawej jest coś takiego jak klas. Nie wiem, czy to oznacza, że jak jest na czerwono, to będzie ciężej, czy jak, ale my chyba na początek zagramy sobie Freddym tak po prostu. I dobra, i możemy sobie wóz wybrać, ale ładne wozy są. Ej, ta gra wygląda bardzo dobrze. Ja rok temu grałem w podobną gierkę chyba na itch kropka i o. Mm, no i no, nie wiem, czy jest dalej ona robiona, tam może w to wyewoluowało, cholera wie. I co ja bym chciał wybrać? Ile mamy? Trzy wozy tylko. No dobra, standard kart wybierzemy. A ile jest tutaj wyścigów? E, Fazbear Hills. Ok, difficulty bardzo, bardzo niski. Race Down the Sunny Rose. Ej, bardzo ładnie to wygląda naprawdę. Midnight Motorist. The Sinkhole. A i trzy, ty, tylko te trzy. Dobra, ej, mi się podoba, kurde. I od razu zaczynamy, jaki krótki loading. Bardzo fajnie. O, już zaczynamy. One. Jak się jeździ? Jak się jeździ? Czym się... Czy, za, zaraz, bo... Nie gadajcie, że gałkami, nie. Co? Le lewym, okej. O Jezu, to ja chcę, ja jeszcze, jeszcze raz chcę. Ale to jest dziwne, że lewym mam gaz? Bardzo dziwne. Nie spodziewałem się tego, moi drodzy. Dobra, wszystko standard, standard, Fazbear Hills. I jeszcze raz próbujemy. Teraz mi się uda. I tutaj jest driftowanie, widzę. Uuu. Okej. Two, one. Czy jest jakiś dobry start? Ej, co jest? Oni...
O kurde, można skakać. Ale jaja. Mam nitro normalnie, na, na dole po prawej. Ej, o kurde! Co jest? Nie mogę wykręcić. Ale to, to jest ciężkie. Ej, strasznie, strasznie nie, nieskrętny jest ten pojazd. Dobra, no to jakby tutaj to turbo to jest do ogarnięcia, tak? To nie ma z tym problemu. Okej, dostaliśmy jakiegoś power-upa. Z Fastguna mogę strzelać. X D, ja będę ostatni. Ej, co jest? Night shift! A bo tu czas jest na górze. Tu jest faktycznie czas na górze, jest siódma P M. Ej, no wypadłem za trasę, przecież nie wrócę teraz. Ja pierdykam, strasznie mm, słabo skrętne są te wozy. Serio. Bo dobra, mogę wymieniać się broniami. Okej, no wiem, wykorzystałem, ale ja chcę się uczyć. Nie wiem, po co to było. Jakby mogę lepiej skręcać, jak będę driftował, tak? Co jest? Co to było? Co to był za animatronik? To jakiś endo czy coś? Nie wiem, jest czwarta A M. What the shit? Okej, day shift. Zaczyna się dzień. El, ale to jest dobre! Ej, strasznie mi się podoba. A ja, ja już tu widzę, jak będziemy z ekipą w to grać, naprawdę. No nie, już tam rywali nie dogonię, tak? Znaczy mogę sobie użyć teraz właśnie tego boosta. Ale to jest taka gierka do nauczenia się. Czy mogę do tyłu rzucić cupcake'a? A nie. To mi, to mi przyspieszyło chyba. Ja pierdykam. O co chodzi z tymi paskami dodatkowymi? Mam teraz ten pasek na, na pięć kresek na dole. I co to oznacza? No bo takie drifty to wiadomo, że to jest takie przyspieszenie. Night shift, o o. Nie wiem, co ja robię, czy te power-upy pomogą mi jakoś wrócić na moją pozycję. Chyba nie. Chyba, chyba to już jest dupa. Jest za mocny, jest taki mocny drift, nie jest taki łagod-, łagodny jak w innych grach. Zauważyłem. Ej, ale tak dosyć szybko ja jadę teraz. Okej, kogoś widziałem chyba przed sobą. <gasps> Czy ja ich doganiam powoli? Ej, możliwe. No nie, przy... nie! No i ja jako ostatni dostaję jumpscare'a, serio. A no tak, przecież jest na górze po lewej, ile mam do danego rywala. I już koniec wyścigu chyba. Nie, piąte okrążenie ostatnie. O kurde. Ja jeszcze raz bym sobie na tej trasie zagrał. Eee, bo chcę się nauczyć, co nie? Ale zawsze taki pierwszy wyścig jest, moi drodzy. Ale podoba mi się. Naprawdę to jest takie dorobione. To ma potencjał, kurde.
Okej. Cyk. No sfazgana. Ej, ktoś mi drzwi tu postawił, ja nie chcę drzwi. Dobra, strasznie wolno jadę. Cyk. No nie, no nie dogonię, dwieście ponad metrów. Już Chica nawet jest... A nie, jestem, nie jestem ostatni. Chicę wyprzedziłem jakimś cudem. X D. Ale dobre. Nie no, faktycznie Chica tutaj. Ale o co chodzi z tymi power-upami jakimiś, że pięć i pięć? Ja mam cztery plus jeden? I don't know. Zobaczmy na szybko jeszcze w main menu to sterowanie. Bo jakby ja patrzyłem, ale już zapomniałem. Throttle, dobra. Item di- direction. Reverse, switch items, steering, dobra. Aha, że prawą gałką mogę zmieniać sobie itemik, tak? Turbo, rear view, jump. Jakby ju- jumpować się nie muszę teraz. No i to tyle. Okej, ja jeszcze raz chcę. A może tym razem boniaczem? Albo, słuchajcie, żeby było łatwiej Foxym. Może tylko o to chodzi, że, że będzie mi łatwiej dzięki temu. Nie wiem, o co chodzi z tym klas całym, ale spoko. Mapka taka podstawowa. Mm, ale jak będzie więcej w przyszłości, to git. No dobra, ja tędy jadę. Jeszcze raz. Czemu oni tacy szybcy są? A, bo każdy turbo dostaje na początek. Ożeż, kurde. O nie, ja też to wpadłem. U, szyb... A! Dobra. Jakoś się wyślizgnąłem. Lecimy. Mistrz Crash Team Racing jestem. O Jezu, jakie to strzelanie jest dziwne. Ktoś mi w tyłek uderzył, halo. Kurde, mistrz Crash Team Racing, co nie? Mam nadzieję, że ktoś w to padł. Uuu! Ale wypadłem. Dobra, trafię? Nie trafię. Dobra, te, teraz tędy pojadę może. Okej, to jest taki bardziej pod drift zakręt. No, ale czy jest krócej? Niekoniecznie. Ale jestem trzeci. Mam nadzieję, że mnie nie zje. Ale bombę rzuciłem, a to przed siebie, dobra. Kurde, nie jest to łatwa gierka. Okej, turbo. Nie, byleby nie na mnie. Byleby nie na mnie. Ja potrzebuję się utrzymać. Nie! Jak, jak spowodować, żebym nie dostał tego jumpscare'a? Inni dostają? Ej, co jest? Oj, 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 oj. Może do końca okrążenia on działa. Sio. Czwarty jestem. Kurde, jak to czwarty? Dobra, cupcake daje mi takiego przyspieszenia, widzę. Ale się itemy rozsypują po wrogach. Nice. Oni tutaj są, okej. O, czy to jest samonaprowadzane? Tak! Nie wiem, kogo wyprzedziłem, ale Fredosław jest przede mną. A ja tutaj z balon śmieciem rywalizuję. Zaraz balon śmieć mnie zaatakuje.
Kurde. Chodź tutaj, czy ja cię trafię? Nie. Aj, niepotrzebnie rzuciłem to teraz. Chodź tutaj. Night shift znowu, no! Czy ja mu zabrałem item, czy dobrze mi się wydaje? Chyba tak. Okej, trzeci, trzeci, trzeci. Pierwszy! Po raz pierwszy jestem pierwszy. Ale jaja. Dobra, za sobą drzwi dałem, ale i tak mnie zaatakuje chyba. Chyba że dojadę do mety, znaczy do... No tak, do mety. Ej, co za chica głupia. No, no. Co to było? Bo tu się okrążenie kończy, może? Tak, chyba już mnie nie dorwie. Czy dorwie jednak? Nie rozumiem. No nie, już jest za mną. Idzie za mną, no! No i Chica mnie nagle wyprzedza tak. O co chodzi? Jak mam się wybronić? Ej, nie kminię tego, musicie mi w komentarzu wyjaśnić, jeżeli tego nie odkryję do końca odcinka. Jeżeli graliście albo już patrzyliście jakieś filmiki. God damn it! No Chiki nie dorwał, tylko mnie. Czy to byłem na ostatnim miejscu, czy na pierwszym? Chodź tu, Chica. Kurde. A, dobra, yy, ciasto za sobą zostawiłem. O no! No nie! No ktoś sobie jaja robi na samej końcówce. Jeszcze nawet nie zauważyłem, że to było ostatnie okrążenie. Ale chamstwo. Dobra, lecimy sobie Foxym dalej, myślę. E, tylko wezmę sobie... O, speed słaby. Może tego sobie wezmę, tylko że acceleration... O, fuck. Ten to będzie taki, że szybszy, ale mniej zwrotny i z mniejszym przyspieszeniem. A ten jest taki no wolniutki, ale lepsze przyspieszenie. Kurde, no dobra, zaryzykuję Cupcartem, bo podejrzewam, że o właśnie na tej trasie może być gorzej. Juniors, make your way down to highway. Okej. Uuu. Whether rain or shine. Okej, tu będzie ciężej. No to ja tu nie podejrzewam, że będę pierwszy czy coś. Tu będzie deszcz, tu będzie ślisko, tu normalnie auta jeżdżą. Ej, fajnie, że każda trasa czymś się różni tutaj. Ale jaja, oho. Ale wyruszyli wszyscy. O kurde. Ale zwrotnie. Podoba mi się. Dobra, przyspieszenie. Przyspieszenie. A, bo tu... W tym kierunku. Cyk, cyk, cyk. I zostawiłem tam idealnie im. O Jezu, ale ja nie mogę za bardzo za- przewrócić. Z tym driftem moim. O no! To ja muszę środkiem jechać. Zdecydowanie środkiem. Chociaż tutaj... Ale ledwo, ale ledwo, oj, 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 oj. Night shift, no. A co to oznacza? Te, te pojazdy mnie mogą bić, czy nie?
What? Nie wiem. Ale tu się dzieje, co jest? Jaki kwas? Ej, ale dobrze ta gra wygląda w ogóle. Ja wiem, na Unrealu jest zrobione, ale mega, mega, mega. Okej, bardzo dobrze. Ej, czy ja już niektórzy, niektórych wyprzedzam tutaj? A nie, o Jezu, ja zacząłem okrążenie w sumie teraz. Co teraz goni tym razem? Czemu są trzy paski? What the shit? Ej, ale tu mi o wiele lepiej idzie niż w tamtym wyścigu. Day shift. Nice! Nie dorwał mnie. Jest szósta, faktycznie. Cyk. Cyk. Pięknie. O, ale przydzwoniłem! No, nie! Nie mogę takiej przewagi stracić teraz. Szybko, szybko nadrabiamy. Mhm. Nie wiem, po co mi te bateryjki, serio. Wolę chyba lewą stroną się trzymać. Plus jeden. Tak, ja ich wyprzedzam dodatkowo. Nice. No! No wiedziałem! Ale one się respią losowo. Wiedziałem, że to nie wyjdzie. Jakby skakanie na, ty na tych dwóch mapach się w ogóle nie przydaje. Dobra, night shift. Mam nadzieję... O nie! Ja teraz przeszedłem przez... Przez start. O kurde. Niech mnie nic nie, nie zbierze teraz. Niech nic mnie nie zje. Ale to super wygląda. Ja pierdykam. O, tutaj było tędy. Ale naprawdę szybko się jedzie. O fuck. No to będzie po mnie. Oj, to będzie po mnie. Na autostradzie mnie capnie. Mhm. O Jezusie! To normalnie są takie mocne jumpscary. I zniknął. Już innych nie dorwie. Au. Znowu leci? A nie, day shift. Oh my fucking god, co tu się dzieje? A dobra, ja mam dużo przyspieszenia teraz. To ja mogę sobie tak tą autostradę przejść. Okej, okej, środeczkiem. O Jezu, nawet nie środeczkiem, nie można tak środeczkiem. Nie rozumiem dalej tych yy, bateryjek, które zbieram. Co to daje? A może ja dzięki temu ogółem szybciej jeżdżę? Nie, no jakoś ja nie czuję, że szybciej jeżdżę. O kurde. Jakby ja nie wiem, jaka jest moja przewaga. Bo mi nie pokazuje wrogów su. Ej, co jest? Czemu oni stoją i nie, nie jadą? Się zablokowali. Widzieliście tamtą dwójkę? O, o. O, o. Szybko muszę dotrzeć. Chociaż może mi się uda, jak teraz przemknę przez tą autostradę?
Albo nie przemknę. Mm, please. Żebym nie oberwał. Dobre to jest, naprawdę. Szybko, szybko, szybko. Czy będzie mnie gonić? Albo będzie zaraz szósta i już nie będzie gonił. Ale to zaraz jest już ten. Ee, meta. Znaczy jeszcze jedno okrążenie zostało, tak? Ale idzie po mnie. A, nie zdążył! Ty, ale gdzie jest reszta? To mnie ciekawi. Może wyeliminował ich? No jakby tu jest je jeden. What? Nie wiem, absolutnie nie mogę powiedzieć. Dobra, co za item? Eh, bomba. Ciekawe, czy ja sam mogę się wyeliminować. O, jest ktoś, siema. Ciężko będzie zauwa- eee, zauważyć, co to jedzie. Ale oberwał, ja też pewnie... Nie, nie oberwałem. Jezusie! Ale to boniacz, już widzę. Biedny boniacz. No mam na pięć kresek, to oho. Znowu night shift. Dobra. I żeby teraz bezpiecznie wjechać. Mamy to. Mamy to i będzie wygranko. Wygramy trudniejszy wyścig. Ej, całkiem nieźle. Teraz tylko tutaj zebrać to wszystko. Te, nie wiem, upgrade'y czy co to jest i mamy. Może to zwiększa nam pojemność tego, tego baku naszego, a drugie to po prostu, że mocniejsze turbo, nie wiem. Absolutnie nie wiem. E, idziemy do menu. Kurde, dobry wyścig. Naprawdę mi się to podoba. I ja dalej jeszcze tym Foxym zagram, a jeżeli będzie z tego drugi odcinek, powiedzmy z ekipą, no albo nie ma ekipy jak na razie. U, to chyba nie ma multiplayera w ogóle. No to jest demo, moi drodzy. A kto jest jeszcze tutaj? Puppet. To Puppetem sobie zagram, ale z tym samym wozem i lecimy Sinkhole. Buried deep underground, a truck calls your name. What remains of this twisted and ruined raceway and can you make it to the end? Ile to będzie okrążeń w ogóle? Aż się cykam, no ale to będzie nasz ostatni wyścig, moi drodzy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Trzymajcie kciuki. Pizza coś tam, nie przeczytam do końca. Jezu, jesteśmy w pitfallsach jakiś. Oho, już się rozwalili. I jak, jacy oni szybcy? A, bo oni korzystają z nitro. Ui, ej. Tu może faktycznie dobrze jest skakać. Ale ktoś rzucił tu drzwi tak nagle. Dobra, turbo. Tu mi nie wyszło turbo, ale tu wyjdzie.
I mi nie pykło. O matko, tu była dziur dziurka. Ojoj, ale poszedłem do tyłu. Srogo. Dobra, mamy to. To powinno być tak jak w Mario Kart czy w C T R-ze, że jeżeli zrobię ten skok, na końcu wyskoczni jakiejś. Ach, nie trafię. Jezu, ej, to jest jak w Mario Karcie, że jak zrobię... Jak mnie wypchnął! Ej! No i co teraz zrobię? Aha. To... No nie, no to to jest do... To jest do przegrania, no nie, no jak się zakleszczyłem tak i, i mnie gra nie chce zresetować, to sorry, ale trzeba jeszcze raz. Jesus! Dlaczego? Dlaczego to tak musiało wyglądać? Pizza Place. Ej, że jeżeli z wyskoczni będziemy skakać tak, no to wtedy boosta dostajemy. O Jezu, przytrzymałem za długo. Dobra. Tu się ładnie, oho. Co? Czemu mnie zatrzymało? Nie wiem. O Jezu, ale se trasę wybrałem. Ej, da się do tyłu strzelać. No! Co ja zrobiłem? Czemu ja użyłem drifta? Jak użyłem drifta, to mnie tak wywaliło i tnęło. No ale dobra, to jest jeszcze do przejścia. Mmm. Kurde. Znowu to samo zrobiłem, czajcie? Znowu to samo. Jestem siódmy. O dziwo nie jestem ósmy. Night shift. No to ja zostanę zjedzony. Ale to jest głupie, bo to nie premiuje w ogóle zawodników, którzy są z tyłu. Ja powinienem dostawać jakieś O P itemy teraz z tyłu, żeby mieć jakąś szansę. No dobra, ta rakieta może być taka, ale zaraz ja dostanę jumpscare'a na ryj. No, nie gadaj, o Jezu! Co to za trasa powalona? Oho, chyba mnie ominie. Czy nie? Nie. Co to za jakiś... Co to w ogóle jest za animatronik? Nikt minie. No i tyle, już nie zje nikogo. Znowu? A może jednak zje? A nie, już zaraz szósta A M. Ej, what? Wszyscy się tu zakleszczyli. O, widać, że boty są niedorobione. I to powinno, to demo powinno być normalnie do, do grania z innymi. Dobra, zbieramy sobie te boosty. Ale tak wydaje mi się, że szybciej ja chyba jeżdżę. Chyba to są takie upgrade'y. Dobra, cupcake'a rzuciłem. Whee! Wezmę sobie to. Co to jest? Może, że nikt mnie nie może...
Nikt mnie nie może trafić. Dobra, ja tutaj nie, driftuję, nie driftuję, bo nie chcę wypaść. Tak jak wtedy. I tędy mam iść? Okej, ale tutaj jest powalona ta mapka. Szkoda, że nie ma mini mapy. To jest obowiązkowa rzecz wszystkich card game'ów. Ui! No czemu mnie to zatrzymuje? Jakby widać, że to jest dużo jeszcze do poprawienia, tak? Ale jeżeli twórcy będą tutaj no naprawdę dawać jakieś solidne update, a przede wszystkim jakiś local multiplayer, no to ma to naprawdę potencjał. Okej, nie tyle, że to driftowanie nam daje mm, boosta, no bo widzicie, że ładnie wtedy przyspieszam, co jeszcze wypełnia mi ten pasek. Im dłużej driftuję, tym więcej mam tego paska. O tego, tego, z nitro. Bardzo dobra rzecz. Czyli po prostu warto driftować. Day shift. Okej. A teraz tą stroną pojechałem. O kurde. A, ta strona jest taka normalna. Niekoniecznie krótsza. Ale, ale zdriftowałem, ale przyspieszenia dostałem. Dzięki temu. No, nie dalej tutaj. A kto jest dalej pierwszy i nie mogę go dogonić? Kto jest takim kozakiem? czterysta metrów do balon śmiecia. Chyba. No ale nie mogę go aż tak dogonić? On nagle z dwustu metrów zrobił się na dwieście, na czterysta, z czterystu na dwieście. Coś tu nie gra. Coś tu jest dziwne. Ja myślę, że się popsuło. Ja jestem tak właściwie pierwszy, ale oni mm, zbloczyli się. No patrzcie, nie miałem przez chwilę nikogo. I patrzcie, jak nagle się odległość zwiększa. Co jest? Czemu jestem rzekomo na drugim miejscu? Ej nie, serio, będzie teraz mnie gonił. Oj, po mnie. No, tak trafiłem. Tak trafiłem, moi drodzy. No i dobra, i balon śmieć jest tu. What e? Okej, czy ja ich odblokowałem niechcący? Tak. Jakby ja mam... Jestem kilka okrążeń do przodu. No jakby why? Ale Boniacza odblokowałem. I Boniacz teraz jest pierwszy. Oni przecież zrobili co najwyżej z dwa okrążenia. X D. Ej, ale Boniacz zasuwa. No to teraz jak ja z nim przegram na koniec, to będzie to głupie. Chodź tutaj.
Nie stawiaj mi drzwi. Nara. Ha! I teraz ja jestem pierwszy, mimo że Boniacz zrobił, nie wiem, jedno okrążenie co najwyżej. No ej, co jest? Czemu on mnie wyprzedza? Czemu on jest taki szybki? Nie gadajcie, że ja przegram teraz. Czy ta trasa się zmieniła na koniec? No, ja to przegram. Jest! Wygrałem! Uff, ledwo, bo... Nie, jak Boniacz wygrał? Przecież ja byłem pierwszy! I, I jeszcze te czasy, że w pięć minut Freddy zrobił i tak dalej. Przecież oni nie jechali. Nic a nic. No, no patrzcie, co tutaj się w ogóle dzieje. <laughs> No nie no, słuchajcie, to jest gra zdecydowanie do doprawienia jeszcze, ale fundament i to wszystko naprawdę bardzo fajne. A I poprawić, wprowadzić multiplayer, a reszta to już jest dodatkowy content i można z tym działać. Mi się bardzo podobało, no dajcie znać, jak wam się podobało. Więc trzymajcie się, dzięki za dzisiaj, nara!